Siema, z tej strony Pamela Ruda, zakręcona pozytywnie. Słuchajcie, jesteśmy dzisiaj na boisku w Myszyńcu, ćwiczymy sobie, zobaczcie, muszę takie coś się zaopatrzyć. E, poczekajcie, w tamte coś muszę, w tamte coś się zaopatrzyć i w takie sprzęty, bo idzie zima, słuchajcie. A trzeba po prostu się zadbać o kondycję, wrócić do tamtej laski, co tańczyła ogólnie i tak dalej. No i co? No i bywa i tak. Dzisiaj sobie, zobaczcie, ćwiczymy. Jesteśmy piętnaście kilometrów leciałam, wczoraj byłam dwadzieścia pięć do Ostrołęki ode mnie. Rekordy biję, żeby po prostu, wiecie, zniżyć się do tej, po prostu, wiecie, po, po tych, po tym au i tak dalej, zniżyć się do swojego poziomu. I tak jak mówię, słuchajcie, że wam mój kanał nie pasuje, to w każdej chwili możecie zrobić auć, papa, italiano i na chuj siedzicie, nie? Komuś dupę zawracacie. Pisać każdy może, oczywiście hejtować, no ale z głową, bo jeżeli będzie przeżyte głowy, no to jesteście dyscyplinarnie zgłoszeni i albo tracicie kanały, zobaczcie, fajnie, albo po prostu sprawa w sądzie, bo ja nie będę się z wami, słuchajcie, bawić. W tej chwili, zobaczcie, mam fajny tatuaż i będzie następny. Ruda, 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 ruda gorąca czyni cuda, tak? Nie róbcie też mi, słuchajcie, swatek, bo mnie to, dla mnie to jest chore. Sama sobie kogoś znajdę, jak będę chciała. Na razie jest dla mnie najważniejsza kariera i znalezienie swoich kurdek, słuchajcie, korzeni sprzed czternastu lat. O, jeżeli o tej zbrodni sprzed czternastu lat, to sobie przeliczcie lata i mi dupy też nie trudźcie. Że słuchajcie, a propos sportu, na mądry temat. Jest, słuchajcie, na sportowo, niedługo się wybiorę na motocyklista, szuka żony, lewa w górę. Odkładam teraz kasę, słuchajcie, na motora i na samochód. Na te dwieście duperele do spłaty i tak dalej. Sport to zdrowie, treningi. Teraz muszę sobie jeszcze siłownię, słuchajcie, zrobić, bo chcę po prostu wrócić do dawnej swojej sylwetki. Bo nie czuję się, słuchajcie, w tej sylwetce dobrze. We włosach już się czuję super. To jest właśnie ja. Zakręcona, czyli Ruda, czyli Pamela, która jest gorąca. Właśnie to jest ta dziewczyna, która kiedyś była, mi się bardzo, bardzo mocno podoba. W włosach się czuję sobą. I tyle w temacie. Zmiana, słuchajcie, zmiana sylwetki, zmiana włosów starczy o dużej zmianie. Starczy zmiana, poczekajcie, jakby to wam określić. Star- po prostu starcząc, mówiąc, to, to co robię, to jest dla mnie, nie dla kogoś. I to znaczy, że już jest we mnie totalnie taka duża zmiana, że już starym rozdziałem i tak dalej mówię papa. Idę, to jest moje nowe życie, nowa ja. Zmiana fryzury, zmiana sylwetki, zmiana pracy, wszystkiego, to jest już nowa ja. I teraz będą sprawy w sądzie, bo zrobiliście z mnie kalekę niepełnosprawną, którą nie jestem. Dalej robicie, ryjecie mi karierę. Bo kariera jest w tej chwili dla mnie na pierwszym miejscu, szukanie korzeni mojej rodziny nowej. Więc nie pozwolę wejść na łeb. Skurcz mnie w brzuchu, słuchajcie, złapał, ale wyjdzie. Muszę sobie takie, słuchajcie, coś kupić. Widać? O, coś takiego.
Bo to piętnaście kilometrów ja lubię, słuchajcie, latać. Ostatnio było dwadzieścia pięć, w Ostrołęce i dwadzieścia pięć to jest ile? Co odliczę teraz, to jest masakra po prostu, ale ja kocham takie latanie. Była w plusie, słuchajcie. W Playu, z Playa chodzi, bardzo ładnie, naprawdę dziękuję ślicznie, tylko kurde w inter... muszę zmienić miejscowość, bo w miejscowości nie ciągnie, dlatego was prosiłam o zmianę, o zmianę wszystkich sieci ustawienie. W Playu byłam, w plusie poszłam do plusa, piszę znowu to samo, co pisało, nie wiem, ale spoko, zbawić się nie będę, zobaczę do dziś, jak się nie włączy, to karta wraca i tyle w temacie. Ogólnie też dziękuję bardzo za pożyczenie. Dziękuję też za hejtowanie i mieszanie. Z hejtów sobie utworzę jakieś nutki, ale to powoli. O Jezus, skurcz, skurcz mnie, słuchajcie, w brzuchu złapał. I to tak. I co, ćwiczymy sobie, słuchajcie, dalej. Sport to zdrowie na wesoło. Także do następnego odcinka.